Anna Świrszczyńska. Kiedy jestem sama. Kiedy jestem sama, robi się we mnie więcej miejsca. Rozsiadam się wygodnie w samej sobie, po turecku i zabieram się do myślenia o tym i owym. Kiedy jestem sama, rozkwitają we mnie raje wszystkich religii świata. Blaski, skrzydła, lecenie w górę. Kiedy jestem sama, wchodzi we mnie przez skórę mróz przestrzeni kosmicznej. 280 stopni poniżej zera.